Witajcie, jestem Jezus.
Zbigniew!
I pokażę wam, jak nagrywamy Trolli w TARDIS. Po prostu musimy wam to pokazać, jak my to nagrywamy.
Gramy na plan filmowy. To jest, uwaga, ostrzegam, to jest bardzo amatorskie. Bardzo, bardzo amatorskie. Jest. Tu okno. Tu okno. Tu nasz, nasze prześcieradło, które potem usuwamy, to niebieskie tło i zamiast niego stawiamy TARDIS albo cokolwiek innego.
I mikrofon, ale mikrofon to nowa koncepcja.
Zaraz, zaraz. To, to jest nasza podstawka na kamerę.
Yy, tu zazwyczaj stoi kamera.
Tak śmiejcie się, ale mówimy serio.
Tu rekwizyt wisi.
To dzisiaj trochę zmiana będzie. Tu laptopa przyniosłem. Mamy mikrofon podłączony. I teraz będzie wiele lepszy dźwięk.
Mam nadzieję, że to wypali.
Wypali, wypali. No musieliśmy mikrofon podłączyć, bo w ostatnim odcinku tak naprawdę nam psy trochę szczekały.
Teraz też zauważyliśmy, że checking.
Że szczeka, a ten mikrofon tego nie wychwyci, więc jest, jest git. Ale ma o wiele lepszą jakość.
Dix.
Aha. Dobra, to, to my ze dwóch. Idziemy kombinować.
No.
Cześć.
Hello.
I like Rusty.
Ale przecież to jest niedopuszczalne. Ja wiem. The fuck.
O ja pierdolę.
Ale będzie knięcie w tym odcinku.
Spoko, dobra. Dobra, gimme.
No mów tak. Mówiłem, że jestem z przyszłości. Dix. Odbyt. Nica psia macica. Yes!
Będę z tobą szczery, nie ufam ci.
Ja tobie też.
Można po prostu zrobić coś tam, nie ufam ci, ja sobie też, tak zastój dup. I tyle.
Można też w sumie zrobić... E, nie ufam ci. Ja tobie też, taka dramatyczna muzyka. No dobra. <laughs> Jeszcze raz.
<laughs> Nie ufam ci, ja tobie też. Taka dramatyczna muzyka.
Ale przecież to nie wypada.
Jest super. Też tak sądzę. Bardzo, bardzo. Idź do dentysty.
Czytaj to. Rok tysiąc dwa, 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 dwa tysiące.
Czekaj.
To ty to czytasz jeszcze raz, spokojnie.
Nie mogłem znaleźć brody.
Ale
Mikołaj miał inną czapkę.
Ja wiem lepiej.
Ja wiem lepiej.
Ja wiem.
Razem. Nie mogłem znaleźć brody. Ale,
Ale Mikołaj miał inną czapkę.
Ja wiem lepiej! <laughs> Jeszcze raz. Nie mogłem znaleźć brody, ale...
Ale
Mikołaj miał inną czapkę. Ja wiem lepiej! Jeszcze raz. Nie mogłem znaleźć brody.
Ale
Mikołaj miał inną czapkę.
Ja wiem lepiej! Spierdalaj. Jakbyście jeszcze nie widzieli, to to jest odcinek świąteczny. <laughs> That facepalm. Dobra, idziemy, nara. Idź tam, w tamtą stronę. Życzymy wesołych świąt, zdrowych, radosnych, dużo pieniędzy.
Spokojnych, dużo dzieci. Eee...
La la la.
Dobra. Mamy scenariusz. I perfekto, dobra. I... To czekaj, czego zaczynamy? Jesteśmy w Tardisie, no to sobie siądźmy. <laughs> Dobra, nie. Dobra, nie.
Nie!
On the plan!
To jest tak. A gdy rodziców nie ma w domu...
Teraz!
Eleven? Miałeś powiedzieć co?
A! Jest git!
Jest dobrze!
Dobra.
Nie wiem, co to było.
Analizowanie kolejnej części scenariusza. Analizowanie.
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 Ostatnio moja koleżanka stwierdziła, jak wygląda al... nie. Anal oralny.
Sergiusz! Co z nim?
Widziałem takie... Dix czerwony i...
Dix! Teraz ty tak stoisz
I.
Aha, nie, nie, bo stoisz tak, najpierw coś grzebiesz, ty z konsola, nie, jestem z konsoli.
No.
Ty się odwracasz, nagle coś tam jeszcze grzebiesz gdzie indziej. Ja tam się tak.
Aha.
I ta długa historia.
Spoko. Dix!
Hehe, Hilda w akcji.
Widziałem... Dobra, czekaj. Widziałem... A to jest...
Detektor fal elektromagnetycznych, który powie ci, czy koło ciebie jest duch, czy go nie ma, czy cię gwałci, czy cię...
A wiesz, że duchy mogą materializować pewne części swojego ciała, przez co mogą wchodzić w stosunek z... A, never mind. Yy, zrobi się pip. Uwaga, spadam! Jecie! Chorość. Co się stało? I teraz jest cyk.
I want to break free. I want to break free. Ujęcie, nie wiem które, bo nie liczymy. Związany Sergiusz i ja. Przenosimy stół. Uwaga, dobra.
Challenge accepted.
<laughs> Ta kamera tak się wywali.
Nie, robimy tak, żeby się nie wywaliła.
Uwaga, dawaj, podnoś. Dawaj to. Nie!
No i...
Dobra, już.
Coś spadło.
Sergiusz!
Eleven!
Jezu! Się nagrywa.
Powiedz mi, że działa.
Tak działa.
Siema! Jam jest serek.
I homogenizowany.
I oczywiście z czekoladą.
Czekaj.
Muszę do kibelka.
Smacznego.
Może ją ściągnę.
No.
I striptease.
Nie.
<laughs> Nie, nic, nic.
Nic.
My...
Tylko... E...
Czy zniszczymy Tardisa? Co?
Wbijamy, a tu się jakieś drzwi otwierają. To sobie zmienimy ujęcie, że sobie tak sobie wbijamy sobie i tak. Serek! Okej, złaź.
Morda. I...
Lonely, I'm mister Lonely. I have nobody.
I chodź z nami!
Nie bez, bez przesady. Za daleko zabiegłeś, stary.
Eee,
Nigdy nie pobijaj kaszanki mlekiem. Nigdy, rozumiesz?
to jest mój TARDIS. Cicho! Przybyłem do...
Dobra, dobra. Ujęcie pierwsze. Klaps.
Klaps! W tej, w tej, w tej! Jest, jest, jest!
No, dawaj teraz. Dixie. Dixie.
Dobra, nie.
Dix. I
I Dix! Koks!
Dix. O, Dix.
I Dix, Dix, Dix.
Dix. Masturbację. Anal oralny.
Przejebane!
Dix!
Dix! Jaki rozchędoż! Powiada, że taki. Chędożony jestem.
I Dix!
Dix. Zajebiście.
Dix! Dix.
Suki.
Ciamciarancia. Co?
Scenariusz. To takie trochę nierealne.